Cześć, z tej strony Szymon. Dzisiaj nagramy odcinek e, o królikach i o psu. Właśnie was oprowadzę. No i mamy gołębie. Są e, dwa jajka oczywiście. O tu, nie wiem, gołąb siedzi. Na nich widzicie bardzo dobrze. Ale gołąb siedzi, nie zobaczycie. Tutaj jest Belunia, chodź. Bella, Bella lubi e, przychodzić do, do mnie. No jest kochani na kruzie. Jakby ktoś zapytał, jaki to jest pies, to jest e, owczarek, e, nie pamiętam, owczarek podhalański chyba biały. Dobra. E, I właśnie go mamy. I jeszcze mamy tutaj cielaki. Tutaj e, właśnie wam pokażę zaraz. Tutaj są cztery. Tutaj, zobaczcie sobie. O, jeden, drugi, trzeci. I gdzieś tam znaczy czwarty. O! Tutaj jeden, drugi, trzeci, czwarty. To jest mój byczek. E, ten, Iskierka się nazywa. Pamiętam. Dobra, e, tutaj są kolejne cielaki, tutaj są tylko dwa. To są ten, ten, który, o ten, tego, którego pokazuję teraz, to on jest chory. A teraz są kolejne cztery. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, idziemy do, cielak, do królików. To jest mój królik, czarnusz. Nie wiem, jak się nazywa, ale jest fajny. E, mieliśmy więcej oczywiście królików, ale pozdychały. Tu jest e, ten kolejny królik, nie wiem, jak się nazywa. I tu jest jeszcze jeden królik, który się właśnie, właśnie o, pokażę się, gdzieś tam robi. O. A tutaj jest kolejny, taki belgijski. Tu jest mój, zobaczcie lepiej. Widzicie? Ciekawi się. Jest fajny. Dlaczego i tam trzymamy? Bo tutaj mamy takie rzeczy do krów i dlatego. O, e, no i to wszystko chyba na dzisiaj. I jeszcze tutaj wam pokażę gołębie. Tutaj są dwa gołębie. Nie wiem, czy zobaczycie idealnie, ale są dwa gołębie. Tu są kolejne dwa gołębie. Widzicie tam trochę. I tutaj kolejne dwa gołębie. Jeden, drugi. O, teraz macie bardzo dobrze. Tutaj jeden i tam drugi. A tutaj, tutaj, tutaj nie zobaczycie. Słabo. I dzisiaj to wszystko. Tutaj mamy przyczepy. Tam mamy garaż na trakcji. Tam inne rzeczy. Tam bizon. I takie inne. Dobra, dzisiaj już to wszystko na odcinek. Tylko to zaplanowałem i dzisiaj niczego więcej nie mam. Może zaraz w kole... już właśnie go zaraz wrzucę na filmik. Może zobaczcie sobie. Ach, i <clears throat> i zostawcie suba. I jak jest suba i I suba, subskrypcję, znaczy subskrypcję, łapkę w górę i komentarz napiszcie. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć. I jutro się widzimy. Cześć.